Zbliżają się. O, idą patrzcie po wieniec, patrzcie.
Eee, kradzież rozbójnicza będzie. O, na schody w las, na schody w las.
O, na
Brawo, i co
Nie udało się!
Zobaczcie, udostępniajcie.
Otwórz klapę!
Jak głupio wam jest?
No,
Nie, powiedz, że się rzucisz! Powiedz, że się rzucisz!
Bez kasku na wysokości policjant! Wojsko nie dopilnowało trzynastu!
Proszę nie dotykać go! Proszę go nie dotykać!
trzynastu nie dopilnowali!
Zostaw go, powiedz, że się rzucisz!
Zostaw go!
Ej, zostaw go! Powiedz, że skoczysz! Powiedz, że skoczysz!
Zostaw go! Zostaw go!
Powiedz, że skoczysz!
Jak spadnie, będziesz odpowiadał za to.
Zostaw go!
Daj mu w ryja jak Macronowi!
Żeście do schizofrenika strzelali!
Mu!
A teraz do chłopa z wieńcem? O, tu berecik chce łapać, patrzcie na dole.
Zostaw go, bandyto!
Wojsko w trzynastu żołnierzy nie upilnowało jedynych schodów na placu Piłsudskiego. Wieniec został złożony na górze. O, brawo!
Pan mnie nie popycha. Dlaczego pan mnie intencyjnie tak popycha?
Ale wstyd, wojsko, wstyd.
Przed chwilą pan dał złość. A teraz widzi pan kamery i już pan jest grzeczniejszy. Czemu?
Nie upilnowałeś
No dlaczego? Teraz pan mnie popchnie brzuchem czy czym? Daszkiem, tak? Pan zobaczy, jak pan się prowokacyjnie patrzy. Dlaczego pan się tak prowokacyjnie patrzy? Przed chwilą pan mnie popychał. Są kamery, już pan mnie nie popycha. Już grzeczność? Melisę proponuję. Dużo melisy.
O, jak zadeptali i tu, i tam.
A myśmy
O, o, o.
Takie było sprzątanie wczoraj.
A nadeptali, zero szacunku.
Przepraszam.
Proszę się odsunąć. Są działania policji.
A po co ta pała?
Proszę się odsunąć.
Pała.
Proszę się odsunąć. Proszę się odsunąć.
Gdzie go zabierają? Pod komendę wszyscy. Numer dla adwokata ja.
Odsunąć się. Otwieraj, otwieraj drzwi. Dajcie pan od razu.
Poddaje się pan? Policja podnosi ręce.
Spokojnie, spokojnie.